Ile kosztuje ten zestaw, czyli ta Scania, naczepa i ta koparka? No przy okazji jeszcze Wam powiem trochę o tym Mercedesie. Moi drodzy, już Wam mówię, ile kosztuje i gdzie można dostać. Ale wcześniej nie zapomnijcie dać serducha, obserwacji, udostępnić i w razie czego zapisać sobie ten film, abyście wiedzieli, gdzie to wszystko znaleźć. No to przechodzimy do konkretów. Moi drodzy, ja Wam powiem ceny uśrednione, bo oczywiście można dostać coś znacznie taniej albo znacznie drożej. Wszystko zależy od jakichś promocji, kodów. Moi drodzy, Scania, sama Scania jako ciągnik to powiedzmy średnio około trzysta pięćdziesiąt złotych. Naczepa do tej Scanii to jest około dwieście złotych. Scanię możemy dostać w trzech już kolorach. Jest ten, jest taki srebrny, jest nowość zielona. Nowość zielona będę miał jeszcze w, w, z oczkami świecącymi. I w ogóle z naczep jeszcze wyszła wanienka, ale nieważne, mówimy o tym zestawie. Jak kupujecie na AliExpress, to przeważnie macie na każdej aukcji yy, cały zestaw na zasadzie, że kupuje się oddzielnie. Oddzielnie Scania, czyli powiedzmy trzysta pięćdziesiąt złotych, oddzielnie naczepa dwieście. Teraz co do tej koparki. To jest Double E, czy jak to się zwa, jakiś symbol. To też na przykład jest z tej samej firmy. I moi drodzy, u mnie link jest do aukcji, gdzie można nabyć i koparkę, i tego Mercedesa z tego Double E, czy jak to się czyta. Koparka to jest około, moi drodzy, w pełni funkcjonalna. Tak tu wszystko chodzi, wszystko się, <laughs> powiedzmy, kręci, lata i śmiga. To jest około pięćset pięćdziesiąt złotych, no coś koło tego, powiedzmy. A ta wywrotka Mercedesa, tutaj ta wanienka jest metalowa, to jest około czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych, to powiedzmy pięćset pięćdziesiąt do sześciuset. Czyli mniej więcej to wszystko, moi drodzy, tyle kosztuje. Naprawdę, powiedzmy, z tego przedziału modeli to są bardzo fajne i niedrogie, bo oczywiście jakbyście chcieli jakieś takie mega super wypasione modele, to się ceny zaczynają od kilku, kilkunastu tysięcy do kilkudziesięciu. To jest w pewien sposób najtańsza forma wejścia w tego typu R C w naprawdę w miarę rozsądnych cenach, tak samo oczywiście do zabawy, tak? Także moi drodzy, w razie czego linki macie u mnie w opisie, komentarzu i w bio.